Welcome to Iowa osiemdziesiąt, czyli największy parking dla ciężarówek na świecie. Spójrzcie na to. Tak właśnie się przewozi domy. Spójrzcie, widzicie to? Are you a driver?
You can walk around, yeah.
Yeah?
I've been at it forty-three years doing this.
Doing this?
Yeah.
So how much does it cost? The, the house, if you wanna buy a house?
This, that one over, that one over is ninety thousand. This is a hundred forty thousand.
Is there any, anything, uh, I mean everything inside, like uh, appliances and...
Just appliances, no furniture.
Uh, no furniture, just appliances.
Yeah.
So,
This is a secondary home.
uh-huh.
It's already been, that's a twenty eighteen, they're just moving it, transporting it.
Okay.
That's a brand new home over there.
Okay.
That's a twenty twenty-one.
Okay. So, uh, is this a one house?
This goes, this goes over together, roof goes up, that one there, and that one there goes together like that, it's done.
Oh, yeah, they put it together. Okay. Oh, roofs go up. And it's done?
Yeah.
Wow. Tutaj są normalnie już umeblowana kuchnia, jest mikrofalówka, wszystko w środku. I teraz wyobraźcie sobie, ja widziałem czasem, jak ta folia się zrywa, czyli taka folia się zerwie i widać wszystko, co jest w środku, czyli połowę kibla. Wykładzina już jest. Oh, that's a bedroom? Okay. Sypialnia.
Living room right here, dog's in there.
You said it's ninety thousand dollars.
For ninety thousand.
Is this a special order or you just go to this place and you just say, I want this? And
Yeah, you're gonna get the model. It's all built in two pieces till you put it together.
two pieces. Okay. All right, sir. Was really nice talking to you.
Yeah, all right, take her easy. You do.
No i tutaj mamy też ciężarówkę, przy której jestem lekko zawstydzony. Prawdziwy klasyk. Peterbilt. No dobra. Moja też ładna. Idziemy między ciężarówkami. Zobaczcie. To jest właśnie to. To się nazywa ciężarówka. A wiecie, co to jest? Czym ja jeżdżę? Freightliner. Tylko stary, takim kiedyś jeździłem. A to jest rzadkość. Western Star. Też klasyk. Plastikowy Kenworth i Mack. Takim Fredkiem jeździliśmy kiedyś. Plastikowy Peterbilt. Także jak ktoś wam powie, że ma Peterbilta, to się najpierw zapytajcie, czy ma klasyka, czy plastik. Voila, to jest klasyk. To jest Peterbilt. Ależ to ma dziób, co? Zobaczcie, jak przy nim stanę. Jak to wygląda. Jakie on ma fajne wykończenia. Ale już jest nowszy. Widzicie, jakie ma lampy? Po tym się poznaje, że to jest nowy. Stary ma lampy w tym stylu. Tylko to jest Freightliner.